Wiecie, że w Polsce, a dokładnie w Częstochowie, znajduje się zakład elektroniki, w którym firma Z F produkuje zaawansowane komponenty do systemu wspomagania kierowcy? To szczególnie ważny aspekt, bo samochody przyszłości to samochody definiowane programowo. To znacznie więcej niż częste spłycanie tego terminu do smartfona na kółkach. Różnica polega na jakości i ilości komponentów sprzętowych, które muszą być inteligentnie połączone przez platformę oprogramowania, aby umożliwić wygodne i bezpieczne przemieszczanie się. W Polsce inżynierowie zatrudnieni w centrach inżynieryjnych elektroniki Z F w Częstochowie i Łodzi zajmują się projektowaniem, testowaniem i walidacją elektronicznych systemów bezpieczeństwa dla przemysłu samochodowego. Należą do nich pasywne systemy bezpieczeństwa, na przykład elektroniczny moduł aktywowania poduszki powietrznej czy czujniki przyspieszenia i ciśnienia, wspomniane już przeze mnie systemy z obszaru A D A S, takie jak detekcja radarowo-wizyjna oraz moduły i komputery sterujące, a także układy kierownicze i hamulcowe.